Shut!
Trzej Królowie. Wiek Trzech Imperatorów, trwający od 1547 do 1979 roku kalendarza imperialnego, był wieloletnim okresem wojny domowej, która ogarnęła i podzieliła Imperium Ludzi. Termin ten czasami błędnie obejmuje również okresy znane jako Wiek Wojen i Wiek Dwóch Imperatorów, które bezpośrednio go poprzedzały, oraz anarchię lub mroczne wieki, które bezpośrednio po nim nastąpiły. Według imperialnych uczonych okres ten oficjalnie rozpoczął się w 1547 roku kalendarza imperialnego wraz z pojawieniem się pierwszego z tzw. imperatorów Wilka Middenlandu, wspieranych przez kult Ulryka.
Middenland best! Middenland best! Middenland best! Boris is our emperor!
Dotychczas istniały linie wybranych imperatorów z Reiklandu popieranych przez kult Sigmara oraz imperatorowie ottiliańscy z Talabeklandu popierani przez kult Tala. Wiek zakończył się całkowitym upadkiem władzy centralnej w imperium w 1979 kalendarza imperialnego, kiedy wielki teogonista Sigmara odmówił uznania wyboru młodej księżnej elektor hrabiny Magritty z Marienburga na imperatorową. Akt ten zakończył linię prawomocnych imperatorów. Odmowa została ostatecznie zignorowana przez hrabinę Magrittę, która przeniosła się do Nuln, aby założyć tam dynastię pretendentów. Wielcy książęta Reiklandu, wspominani jako pretendenci Reiklandu, również wysuwali w tym czasie swoje własne roszczenia do tronu. Ten rozpad w imperialnej linii sukcesji zapoczątkował okres po 1979 kalendarza imperialnego, w którym nie było prawomocnego imperatora, a każda prowincja elektorska walczyła z każdą inną o dominację w okresie walk wewnętrznych, które trwały aż do wyboru i koronacji imperatora Magnusa Pobożnego w 2304 kalendarza imperialnego po zjednoczeniu imperium podczas Wielkiej Wojny z Chaosem.